Przeczytajcie, co napisałem uważnie. Bo jak nie będziecie się do tego stosować, to dostaniecie wpierdola ha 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 ha. Kurwa, muszę się nauczyć parkować, bo ten chuj w czerwonej bluzeczce się ze mnie śmieje. O kurwa, moje automatyczne drzwi się zjebały. Trzeba do tego fachowej ręki. No i kurwa naprawiłem. Ze mnie jest boss. O kurwa znowu. To pewnie robota tego pierdolonego cwela. Mówiłeś coś krzywa pytą? Zaraz kurwa zawołam moje dzikie jamniki na ciebie i ci wpierdolą mózg. Nie no, żartuję, szkoda zębów moich psów. Dobra, to ja ci będę kierować, a ty cofaj. W lewo, nie kurwa w prawo. Boże, ale z ciebie jest ciula, ujebałeś drzwi. To kurwa przez ciebie, bo mówiłeś, że w prawo. Kurwa ciulo, w moje pierdolone prawo i się nie wymiguj, bo i tak dostaniesz w pierdol. I kto to teraz naprawi, zgrzybiały chuju? Może damy do renowacji i będą jak nowe, a może nie. Ty to wszystko rozpierdolisz, jak małe dziecko, a pierdolą do pieca z tym. I co masz na swoje wytłumaczenie? Kurwa wychodź z tego auta, ja ci pokażę jak się kurwa cofie. Teraz patrz i ucz się, bo ja nie będę wiecznie żył. No to dawaj cwaniaku zajebany w dupę drzwi, ty chuju pierdolony. Kurwa, ty to zrobiłeś specjalnie, żeby nie było tylko na siebie. Ha ha ha, i kto tu jest ciula? Zamknij tą mordę, ty, a może ja zajadę do Castoramy i kupię nowe wyjebiste drzwi. Hejho, do Castoramy by się jechało, hejho hejho hejho, mogłem mu powiedzieć, żeby Zgret kupił piwo, bo mnie suszy. Póki go nie ma, posprzątam te drzwi, bo zaś będzie chuj mamlą, no i już teraz kurwa wstawić nowe wrota i git, o już pita jedzie, ciekawe co kupił, no ale tam kurwa była kolejka, widziałeś jakie kupiłem aluminiowe magiczne wrota za pięć złotych łysa pało? Ty to kurwa masz łeb do kupywania w Castoramie, dobra nie pierdol tyle, tylko pomóż mi to zamontować, no dobra, bo widzę, że beze mnie sobie nie poradzisz. Ale masz problem, bo sikam na to. Sikać to sy możesz w krzoki, a teraz rób, no i idzie nam to bardzo gładko, ale kurwa nie dołączyli do tego instrukcji obsługi, no to robimy na oko. Ty pedale nawet nie umiesz wbić gwoździa w ścianę, a pytasz się przybijania uchwytów, ty tam nie pierdol, bo jak podejdę i ci jemnę, to ciebie będą zdrapywać szpachelką ze ściany, dobra boję się ciebie, ale wpierdolisz mi potem. Teraz zakładajmy te jebane wrota, które kupiłeś za pięć złotych w Castoramie, jeszcze jedno twoje najebane słowa i zasadzę kopa w dupę. No ale są wyjebane w kosmos. No i widzisz, zrobiliśmy to bez wypicia ani jednego piwa, masz rację, teraz wsiadaj do naszego B M W i wjeżdżaj, już jadę. No w końcu jakiś porządny garaż, dobra trzeba chuja przetestować. No to jadę. No to jadę. No to jadę. No to jadę. O, O kurwa, prawie straciłem życie przez te twoje marszczne jebane wrota. Nie pierdol, bo zrobiłem to czarami jak Harry Portfel. Daj kurwa, ja ci pokażę, jak Pudzian podnosi wrota, o bo widzę, że nie jadłeś dzisiaj śniadania, chuj bezdomny. Lepiej być bezdomnym niż kurwa nocować w uliczce. No za to teraz dostaniesz wpierdol, ale masz szczęście, że akurat mnie ręka boli. Dobra, nie pierdol, tylko podnoś. Coś mi się wydaje, że kupiłeś zjebane drzwi, a pierdolę idę polukać na złom. O, ale tu są ekspresy do kawy, ale nie ma czasu. O, mam zajebisty pomysł, zrobimy trampolinę. No ale ty kurwa skaczesz, tam ci darmowy kupon na paczkę lejsów. No dobra, akurat ćwiczyłem w pierwszej klasie skoki wzwyż, ty jak ty do pierwszej klasy nie zdałeś? Ty kurwa znowu chcesz dostać wpierdol, ha ha ha, już uciekamy, to spierdalaj, spierdalaj to se mów do mamy, a nie do mnie, marchewo zajebana. Dobra, koniec tych obraźliwych słów. Teraz tu podjeżdżaj, bo trzeba wykonać pięć salt i pół jebanego pirueta. No stój, ja wchodzę i wykonam mój zajebisty skok. Dobra, ty nie a nie gadaj, tylko skakaj pedale bury, i hop. Kurwa. O ja pierdolę, wyglądasz jak Spiderman proszący o pomoc, a ponieważ ja lubię Spidermana, to ci pomogę. Dobra, nie pierdol, tylko mnie ratuj, skurwysynu. Już kurwa odstawiam moją brykę i biegnę ci z pomocą. Muszę coś wziąć, no mam miotłę i cię pierdolnę i polecisz na dach. Kuźwa nie za jaja pedale, sorry, chciałem w ucho. Dobra, nie pierdol tyle, tylko wyważmy cały ten pierdolony garaż. Czekaj, przyniosę sznur. Masz ten kurwa jebany sznur? Czekaj pedale, właśnie ją szukam. Czekaj, widzę deskę i kurwa za pomocą auta rozjebiemy cały ten kurwa garaż. No ty to masz wyobraźnię, dobra, dawaj tą deskę. O, mam nawet haki, zajebiście je podepnij to pod auta i jazda kurwa z tym koksem. No dobra, to ja już to podpinam i zaraz wsiądę do auta i dam na piąty bieg i pojadę bardzo szybko. Dobra, nie przechwalaj się twoim dwubiegowym autem. Dobra, jedz już tym jebanym autem. Ty mówiłem ci coś na ten temat, dobra idź, już jadę, nigdzie się mi nie pali, więc pojadę spokojnie. O ja pierdolę, palę gumy na trawie, ty się nie baw, tylko daj gaz, kurwa nie idzie na liczniku, już mam tysiąc kilometrów na godzinę, ty to jesteś szybszy niż Kubica, a chuj ci w dupę. Przez ciebie będę miał łyse opony. Łysą to ty masz pałę skurwysynu bury, dobra jeszcze jeden pierdolony raz. Oj kurwa poszło, no teraz zostało nam wstawić nowe drzwi, ale kurwa skąd wytrzasnąć te jebane wrota? Ty kurwa mam pomysł, ale pierwsze ściągnijmy to i dajmy na złom, bo aluminium poszło w górę. Dobra, ja idę po nasz nowy garaż. Patrz, zrobiłem dzień z mojego koca, pod którym śpię, no ty masz pomysł jak moja babcia pod zaborami. Nie wierzysz, zobaczysz jak zamontujemy, a na dodatek ma zajebisty zamek, który można rozpinać i zamykać.
Wydaje mi się, że ty jesteś pojebany. Pojebany to był twój stary. No i patrz, jakie mamy to zajebiaszcze. Wiesz co, jeszcze mi tu czegoś brakuje, wiem, damy czterystokilową kłódkę, żeby nikt się nie włamał od dołu. No to biegnij po nią, kurwa. Poczekaj, pierwsze musimy zaparkować nasze piękne